Dzień dobry szanowni. Pogoda dzisiaj jest wspaniała, dopisuje idealnie. Jesteśmy w komplecie, fajnym samochodem z miśką, przede wszystkim z miśką, z fajnym samochodem, który chciałbym pokazać. Dawno nie miałem V40 w takim kolorze, czyli w kolorze Bursting Blue. Na szczęście szukam, szukam, szukam intensywnie, mnóstwo czasu spędzam na poszukiwania dobrych samochodów. No i jest, jakiś czas temu kupiłem. W końcu można powiedzieć, że jest gotowy do prezentacji, do sprzedaży. Auto zostało wyprodukowane w 2019 roku. Co ciekawe, zarejestrowane w 2020 w lipcu. Także praktycznie troszkę ponad 5 lat ma ten samochód. Znaczy jest użytkowany trochę ponad 5 lat. Pod maską pracuje silnik benzynowy 1.5 o mocy 150 koni mechanicznych, który współpracuje z automatyczną sześciobiegową skrzynią biegów. Samochód jest w całości oryginalny, nie ma na nim grama szpachli i poza bardzo drobnymi uszkodzeniami wynikających z eksploatacji nie ma żadnych ani rys, ani wgnieceń, ani zadrapań, ani w środku, ani na zewnątrz. Także samochód jest naprawdę piękny, ten kolor robi olbrzymie wrażenie. Mi się on bardzo podoba. Co ciekawe, mam do odbioru w Holandii też V40 w tym kolorze, tylko że diesel i z manualną skrzynią biegów i auto jest o 3 lata, 2 lata starsze. Jak to R-design? Wszędzie są białe przeszycia. Na fotelach jest alkantara połączona ze skórą. No i te białe przeszycia, które są charakterystyczne. Ale pogoda dzisiaj piękna. W desce rozdzielczej jest centralny głośnik systemu Harman-Kardon. Tak mówiłem, silnik jest sparowany z automatyczną skrzynią biegów. W suficie jest okno dachowe, w dachu, przepraszam, które jest regulowane, znaczy roleta jest regulowana elektrycznie. Tutaj. Detailer Adam, który to auto czyścił, mówi: Artur, dawno tak się nie zdarzyło, dawno nie było tak dobrze zachowanych egzemplarzy i ten faktycznie taki jest. Opony są marki Continental, praktycznie bez przebiegu. Felgi są, tamte oryginalne były zniszczone, więc zamieniłem na oryginalne 18-calowe. Są jak nowe te felgi.
Jeżeli chodzi o wyposażenie, też jest całkiem przyzwoite. Są czujniki parkowania z przodu i z tyłu, kamera cofania, <clears throat> jest keyless, czyli zamykanie paluszkiem i otwieranie drzwi. Samochód uruchamia się bez użycia kluczyków. Kluczyki wystarczy mieć w kieszeni, w torebce, gdzieś w pobliżu. Dokładnie taki jest przebieg, jak widać. On jest oczywiście w pełni udokumentowany. Auto jest bezwypadkowe, serwisowane, co ważne, bez wady prawnej. Czyli będę sprzedawał na fakturę VAT 23%. Samochód idealnie nadaje się do leasingowania. Lampy są full LED, skrętne, ze spryskiwaczami. Nie wiem, co myślicie o tym samochodzie, ale dla mnie to jest absolutny top, jeżeli chodzi o jakość. To dla mnie jest bardzo istotne, żeby sprzedawać samochody wysokiej jakości dla osób tego wymagających. Moi drodzy, serdecznie Was pozdrawiamy. Jutro wyjeżdżam po kolejne XC60 tym razem. Ten samochód, zapraszam do prezentacji tego samochodu i do rezerwacji i zakupu. Do usłyszenia.